To Kolmajer i będzie okazja. Kolmajer strzela, będzie dobitka i gol! Tak jest! Karol Czyszek! Zdobywcą bramki na jeden do zera dla Futsal Świecie. Z Kolmajerem Kaczkowski, będzie okazja. Kaczkowski, ostry kąt, gol! dwa zero! Ale zmieścił to Kaczek! Z tak ostrego Jeszcze aut dla gospodarzy. Czyszek, Mikołajewicz, gol! No i tę bramkę na pewno Miki zadedykuje swojej zmarłej babci.